Nazywam się Katarzyna Kowalska, to jest mój mąż <laughs> Rafał Nowak. Od trzynastu lat tworzymy w Rembertowie na terenie miasta Warszawy rodzinę zastępczą. Zaczynaliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku. Pierwszą formą, jaką zajęliśmy się, było pogotowie rodzinne. Po trzech latach przekształciliśmy się w rodzinny dom dziecka. Tworzymy dom dla ósemki dzieci. Bardzo dużo mamy takich noworodków właśnie pozostawionych w szpitalach przez mamy. Już z takim, z takim zamysłem, że, że dziecko trafi do adopcji. No są też dzieci odbierane z domów, no takie skrzywdzone maluszki, które dorastają razem z nami w naszym domu. Przebywają po czasem dwa, czasem trzy lata. Dzieci czekają u nas na uregulowanie swojej sytuacji prawnej, czyli albo rodzice się na tyle zbiorą w sobie, na tyle spełnią warunki narzucone im przez sąd, że sąd uzna, że dziecko może bezpiecznie wrócić do, do swojej rodziny, do rodziców, no albo rodzice po prostu no, już odpuszczają sobie, co też dosyć często się zdarza. I no wtedy pozostaje jedynie pozbawić takich rodziców władzy i maluch trafia do adopcji, do rodziny adopcyjnej. Od początku prowadzenia przez nas rodziny zastępczej w naszym domu mieszkało już prawie sto czterdzieści dzieci. Mamy osobę do pomocy, w związku z tym, że mamy ósemkę dzieci, jest to sporo. Także przychodzi do nas nieoceniona nasza Magda i pomaga w tych porannych toaletach. Cały czas mamy taką świadomość, że jesteśmy domem na chwilę. Przyjmując dziecko, wiemy, że dziecko jest u nas no na chwilę, na jakiś czas, czasem dłużej, czasem krócej. Przez ten krótki czas staramy się dać jak najwięcej, pokazać jak najwięcej, zdiagnozować jak najbardziej, wyrehabilitować jak najbardziej, bo wiadomo, że ten pierwszy czas dla maluchów jest bardzo ważny. No i mam nadzieję, że po prostu ta miłość dawana od nas tym dzieciakom gdzieś tam się kumuluje, kumuluje, że kiedyś, kiedyś te dzieci później już od swoich rodziców adopcyjnych zbiorą tej miłości tyle i będą już jako dorosłe osoby przekazywać dalej te wielkie serducha i tą miłość, tą miłość dalej w świat.
Pomysł na stworzenie dzieciom rodziny zastępczej, zajmowanie się dziećmi zrodził się no, ponad trzynaście lat temu podczas naszej pracy w policji. Obydwoje byliśmy policjantami, pracowaliśmy w zespole do spraw nieletnich, gdzie oprócz no, takimi młodocianymi przestępcami zajmowaliśmy się również sprawami tak zwanymi opiekuńczymi, gdzie w domu była no, przemoc, alkohol, jakieś libacje. Więc zaczęłam zgłębiać temat rodzicielstwa zastępczego.
Ponieważ nasze dzieci y, mówiły, żeby przywieźć takie biedactwa <laughs> i że wszyscy się pomieścimy w domu, to zapadła wspólna decyzja, żeby może jednak y, poprowadzić taką rodzinę zastępczą i w, wspólnie już y, zająć się właśnie y, taką opieką.
Co nam daje ta opieka nad dziećmi? Daje nam to dużo miłości takiej odwzajemnionej. Widzimy, że jak my przytulamy, to i dzieci się do nas przytulają. Mamy ogromną satysfakcję. No nie musielibyśmy tego robić. Obydwoje jesteśmy emerytami. I właściwie jest to nasza taka pasja, te dzieciaki. Lubimy, lubimy te maluchy. No ja po prostu już te najmniejsze takie ślimaczki to kocham przytulać. Daje to takie poczucie, że, że się robi się coś fajnego.
Robi się coś fajnego, nie?
Daje nam to energię, daje nam to siłę. Uśmiechy dzieci, jak się uratuje, jak się wyrehabilituje, jak te nasze wypielęgnowana, taka malutka, zapita sierotka, którą zabieramy ze szpitala. Uda nam się ją tam wychuchać, wydmuchać, z-, zdiagnozować, troszkę wyrehabilitować i widzimy, jak kwitnie i potem przekazujemy w ręce rodziców adopcyjnych i tam już w ogóle rozkwita. No jest to no, wspaniała, ogromna satysfakcja, fajna rzecz.
Ogromna satysfakcja.
Rodzin zastępczych jest ciągle mało, za mało. Dzieci czekających na, na dom jest no niestety dużo. Rodziną zastępczą zostać może każdy, kto ma trochę miłości w sercu, trochę miejsca na podłodze i dobre chęci. Tak więc jeżeli ktoś z Państwa chciałby stworzyć dom na krócej lub dłużej dla, dla dziecka, no to bardzo zachęcamy. Naprawdę nie święci garnki lepią, każdy z nas się nadaje. Wystarczy, no nie wiem, zgłosić się do Warszawskiego Centrum Pomocy Rodzinie, przejść proste szkolenie i po, kwa- po kwalifikacji przyjąć dziecko pod swój dach.
I mieć wielkie serce.